Państwo, jak pewnie wiecie, a jeśli nie, to już Was informuję, jestem gigantycznym fanem Groka. Bardzo dużo robię i bardzo się cieszę, że to narzędzie zaczyna się fajnie rozwijać i chciałbym Wam tutaj pokazać kilka ciekawych rzeczy, które możecie zrobić. Przede wszystkim Grok zaczął pamiętać Wasze poprzednie konwersacje, co jest bardzo ciekawe w kontekście na przykład programowania. Jeżeli tworzymy jakieś oprogramowanie, no to już będzie pamiętać, co tam robiliście wcześniej, albo jakieś tam dostępy do baz danych, czy tam inne historie, to jest super. Ale też na przykład Mateusz podał mi dzisiaj <clears throat> ciekawe zastosowanie właśnie tej, powiedzmy, pamięci. Mianowicie wrzucił akurat do czata, który ma tą samą funkcję, spis rzeczy, które dzisiaj poruszymy na AI Lunchu i w związku z tym, że już robił to ćwiczenie wielokrotnie, ChatGPT odpowiedział mu tytułem odcinka, który jest widoczny na YouTubie, także no to on jest stamtąd i to właśnie przynosi Grok, ale nie tylko. Ja jako użytkownik premium Twittera dostałem coś, co się nazywa Super Grok, więc jakby bardzo mi miło. I tu mi się pojawiła, Damian, fantastyczna rzecz, do której pewnie bym zachęcił wszystkich programistów, jeżeli pracują z Grokiem, to jest Workspaces. I zobacz, masz workspace, tutaj powiedzmy załóżmy sobie nowe i możemy definiować tutaj przede wszystkim jakby takie załączniki, dokumentacje techniczne, nasze dotychczasowe repozytoria plików, tam inne historie. I sobie tutaj pracować, jeszcze oczywiście jakieś tam instrukcje i to mi się bardzo podoba, że coś takiego Grok wprowadził, no bo akurat ja dużo programuję, więc mam odpowiedź na moją potrzebę, że wszystko będę miał po prostu w kupie. Tutaj będę miał jeden soft, tu drugi, tu trzeci i będzie porządek. Grok również zrobił te kanwasy, o których Ci mówiłem w zeszłym tygodniu, natomiast w zeszłym tygodniu jeszcze to nie działało, ale już działa, czyli na przykład write simple Python script i zaraz się otworzą te kanwasy, a jednak się nie otworzą. No nic, wczoraj się otworzyły. No ale znamy funkcję kanwasów, więc jakby wiemy, na czym to polega. No i fajnie, fajnie to się rozwija. Spróbujmy jeszcze raz. Wczoraj mi działało write simple PHP script. No i proszę cię, Grok, otwórz. Będzie wstyd, jak nie otworzysz. Ale na szczęście tobie, nie mi. Więc Grok oficjalnie przed wszystkimi słuchaczami jest nam wstyd za ciebie. Ale co do zasady ta funkcja działa. Jak zidentyfikuję, jak ją za każdym razem otwierać, to wam pokażę.